Witajcie, witajcie. Ola, Ola, z tej strony Beata, Hiszpania od kuchni się kłania. Dzisiaj przychodzę do Was z taką walentynkową wuzetką. Powiem Wam, że Klaudia z kanału Słodki Smak Pasji narobiła mi wielkiego smaku tradycyjną wuzetką, bo to smaki mojego dzieciństwa, ale ponieważ już za niedługo są walentynki, więc pomyślałam sobie, że zmodyfikuję troszkę ten przepis i zrobię po prostu taką truskawkową, walentynkową wuzetkę. Także zapraszam do kuchni. Pozdrawiam wszystkich, dziękuję za komentarze i również zapraszam do Klaudii na kanał Słodki Smak Pasji. Zostawię Wam później linka pod moim tutaj w opisach, pod filmikiem, gdzie możecie znaleźć właśnie taką tradycyjną, pyszną wuzetkę, którą robi Klaudia. Także dziękuję i zapraszam do kuchni. Więc kochani, pierwszą rzeczą, którą zrobimy, to rozpuścimy jedną truskawkową lub malinową, jak lubicie, jak wolicie, galaretkę. W moim przypadku jest to galaretka truskawkowa. Zalewam wrzącą wodą i oczywiście tutaj dwieście mililitrów. Zaraz rozpuszczę i pozostawię do wystygnięcia. I teraz, moi drodzy, ubijamy jajka. Ja mam tutaj sześć jajek dużych w temperaturze pokojowej. Najpierw zaczniemy miksować. Po chwili, kiedy pojawi się nam już taka pianka, dodamy dwieście gram cukru i dwie łyżki cukru wanilowego, waniliowego, teraz wanililowanego. <laughs> Kochani, jajka mamy ubite na taką super, super pianę. Teraz będziemy powoli dodawać suche składniki. Oczywiście już nie będziemy miksować. Ja tutaj sobie przesypię mąka pszenna, to jest tutaj dwieście gram. I tak powolutku szpatułką po przesianiu będziemy mieszać. Nie za długo, żeby ono nam tutaj, wiecie, za bardzo nie opadło, bo to nie chodzi o mieszanie, tylko chodzi o właśnie takie lekkie przemieszanie mąki. Także dwieście gram mąki pszennej. Piekarnik nam się grzeje, sto osiemdziesiąt stopni. Teraz dodaję, moi drodzy, jeden budyń waniliowy. Też go przesypiemy, przesiejemy, zamieszamy.
I dwie łyżki mąki kukurydzianej, tak zwanej maizeny. Może być również mąka ziemniaczana, ale ja właśnie do ciast wolę maizenę, czyli mąkę kukurydzianą. Szczypta soli, mieszamy i już wyłożymy na foremkę wyłożoną papierem do pieczenia, bez żadnego tłuszczu. To jest tutaj rozmiary trzydzieści siedem na dwadzieścia cztery. No i ciasto idzie do piekarnika, ale jeszcze przed założeniem ja tak stuknę, żeby wszystkie pęcherzyki powietrza nam uciekły. No i zobaczcie, po trzydziestu minutach biszkopt gotowy. Teraz go za chwileczkę wyciągnę i zostawimy do ostudzenia. A my w tym czasie ubijamy śmietanę. To jest śmietana kremówka. Mam tutaj litr tej śmietany. I kiedy już śmietana jest ubita, jak to się mówi, na sztywno, będziemy stopniowo dolewać już schłodzonej wcześniej galaretki pomarańczowej. I jeszcze raz będziemy to wszystko dokładnie miksować powolutku. To jest taki syrop, który dodajemy jako taki sos do lodów latem, ale może być taki syrop zwykły, truskawkowy, sok tak zwany z koncentrat, tak żeby troszkę ten kolor zrobił nam się różowy. No i śmietanka gotowa. Jeszcze na chwilę odstawimy ją do lodówki. Po wystygnięciu biszkopt, który piekł się około trzydziestu minut, rozkroiłam go na dwie części. Tak, i teraz każdą z nich posmaruję dżemem. Więc smarujemy najpierw spód. Dokładnie zaraz sobie rozprowadzimy dżem. Może być również malinowy, jeśli to będzie taki, wiecie, bardziej smak malinowy w galaretce, to możemy też dodać dżemu malinowego jak najbardziej. I teraz już posmarowany dżemem ten spód włożyłam z powrotem do foremki i zaraz na nim rozprowadzimy śmietanę. Więc będziemy nakładać łyżką. Tak jak widać, ona jest już no taka, no sztywna, sztywna, tak, nie za mokra, chociaż dodaliśmy tutaj galaretki, ale właśnie taka fajna, sztywna. Zaraz to dokładnie rozprowadzimy.
No i moi drodzy, tak w miarę równo rozprowadzoną śmietanę jeszcze raz włożymy do lodówki przynajmniej na dwie godzinki. A my teraz, moi drodzy Państwo, roztopimy sobie sto pięćdziesiąt gram białej czekolady. Ja roztapiam na parze. Można również roztopić w mikroweli. Do roztopionej ładnie białej czekolady wlewamy pięćdziesiąt mililitrów mleka. Zamieszamy, bo nie chcę, żeby ta polewa była później taka twarda. Kiedy ta czekolada stężeje, no to wiadomo, zrobi się taka sama tekstura, jaką ma czekolada, czyli twarda, a my chcemy, żeby polewa była taka bardziej elastyczna. Dokładnie wymieszam. A teraz jeszcze wleję dwie łyżki syropu truskawkowego, który doda nam różowego koloru. Tak sobie przycisnę troszkę lepiej. I wszystko razem wymieszamy. No i zobaczcie, już jest. E, można dodać również e, barwnika spożywczego, ale wtedy nie będzie tego truskawkowego smaku. Także jeśli chcielibyście mieć kolor bardziej intensywny, to też można dodać właśnie barwnika. A ja teraz wysmaruję, moi drodzy, dżemem ten blat, który pójdzie już na górę. Śmietana już zastygła, więc ułożę teraz ten drugi blat delikatnie. Ok, a teraz przełożymy, yy, po prostu przewiniemy, żeby wyciągnąć z formy. Moi kochani, ciacho prawie gotowe. Tak, teraz pozostało nam tylko ozdobić, przelać polewę, która jest jeszcze ciepła. Tak, dokładnie, ostrożnie będziemy ją tutaj przekładać. I najlepiej też jeszcze zostawić będzie w lodówce na całą noc lub przynajmniej na cztery godziny. Ja się tutaj trochę pobawię teraz z tą polewą i zaraz pokażę Wam efekt końcowy. I tak, moi kochani, już się nam prezentuje walentynkowa wuzetka. Ja jeszcze tutaj sobie ozdobię maliną. Można maliną, można truskawką. Dziękuję bardzo za uwagę. Życzę smacznego i do zobaczenia wkrótce. Ciao!